Cześć, tu Madzia. Są tutaj ze mną dwóch przystojnych panów, którzy najedli się dzisiaj szaleju i nie umieją liczyć do czterech wzwyż.
Czemu nie umieją?
Jeśli ktoś nie wie, szalej, to taka ro ro roślina.
Wypraszam sobie, ja nie liczyłem.
Jeden liczył spaka, drugi się nie odzywał, a jak się nie odzywał, to znakiem tym nie umie.
Jebać neutrala.
Tak, i w ogóle psują tutaj tą moją ładną komnatę, którą ja tutaj ponaprawiałam.
Kłamstwo.
Właśnie.
Właśnie, respię się dzisiaj, respię się dzisiaj, patrzę, a Magda zepsuła cały, cały glowstone, to jest straszne.
Patrzcie na mnie!
Tak, oczywiście. Dobra, zrobiliśmy tutaj, to znaczy ja zrobiłam, <laughs> żeby nie było, tabliczki z zadaniami i sobie teraz pozbijam te, które mamy wykonane.
Co za kłamstwo, ja to zrobiłem.
No. A tak naprawdę to zmieniliśmy mapę, tylko mówimy wam, że to jest ta sama, to jest zupełnie inna, haha.
Tak, dokładnie.
Tak, hehe.
Znajdź cztery komory grobowe.
Niki.
Ja chcę się zająć tym...
Ale to, to nas za mało na tym survivalu jest, wiesz?
Ja bym się chciał zająć tym zadaniem, co się nazywa, coś tam zrób śliskie tłoki.
Dobrze, to, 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 to ty zrobisz.
<laughs> Śliskie tłoki brzmią najlepiej.
Niskie tło.
Dobrze, stąd na razie nic nie zrobiłam, to tutaj. Lista zadań hodowlanych. Mamy farmę zboża, słuchajcie, mamy farmę marchewek.
Przyznaj, że potrzebujesz tych tłoków.
O.
Śliskie tłoki. Farma świń.
Farma drzew, nie mamy farmy świń.
Farma owiec.
Farmę kurczaków mamy zacną. E, dobra.
Zabij pięć zombie swoimi rękami. Dobra, tutaj będą jakieś potworne zadania, których ja na przykład nie robiłem, ale...
Nie, ja też jeszcze nic nie zrobiłam.
Kim jest Wither? Wither? Wither?
E, takie czarne latające coś i rzucające w ciebie takimi tymi kulami.
Nie, nie toperze, tak?
Tak. E, zrobiłam...
Naprawdę.
Tak.
Nie, to nie są nie.
Zrobiłam, słuchajcie, z gliną, z piaskiem i ze śniegiem. To jest po osiem staków wszystkiego. Znaleźliśmy ostatnio węgiel, żelazo, ja znalazłam złoto, redstone i lapis. A resztę znajdziemy dzisiaj.
Ale ja diamenty chyba też znalazłem. No dobra, może nie.
Nie, bo nie wykopałeś. I tak, yy, znalazłem, słuchajcie, spawner zombie, tylko on mi wybuchł przez creepera.
No w sumie tak.
I jest tam jeszcze drugi spawner, ale nie wiem czego, więc pójdziemy zobaczyć. I stąd stworzyłam dwadzieścia obrazów, chyba tyle, co ja stworzyłam i zrobiłam.
E, stwórz kocioł.
O, właśnie o to, to, o to z dwadzieścia, trzydzieści lepkich tłoków z C S u robić.
Tak.
Tak.
trzydzieści to trochę mało.
No to zrobisz sobie dziewięćdziesiąt dziewięć.
E, trzydzieści sześć polek z książkami.
Albo sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, panowie, no spawn zapraszam.
Okej. Może być. Dobra. Teleporting!
Tak, zmieniło się u nas, słuchajcie, tutaj są farmy. Esu dolatuje.
I nie do poznania się zmieniło. Boże. O Boże, ja zbieram zboże.
Serio?
Tak.
Ale ten. Nie wyleciało zboże.
O.
No, od razu lepiej. Dobra, mogę iść na spawn.
Jest, nie, bo ścina była jakaś trochę.
No była ostra ścina, bo mi nie zebrało zboża.
Przy, no przy teleportowaniu jest ostra ścina. Shio robił i. Tak, tu powstał magazyn.
Maciek, nie krzycz tym capslockiem, okej?
Żeby nie było, to ja ten... Czekaj, bo są lagi po tym typaniu. O, jest zadanie z, z śniegiem.
Kurczak ma głowę w tym, w bramce.
Z tym i glina była tu.
A nie, to ja gliny jeszcze nie zrobiłam.
Won stąd.
Glinę trzeba powiesić jeszcze raz.
Ratunku, kurczaki uciekają.
No moje kurczaki!
Dwa kurczaki uciekły.
Co zabić?
Co się stało? Gdzie jest mój dom? O, tu jest.
Chciałem im jaja.
Ej, to nie jest mój... Czemu zepsuliście mój dom? On teraz cię...
Bo nie postawiłeś tabliczki nie ruszać, co ci zepsuliśmy, o.
Cholera, zemszczę się.
<laughs> Dobrze.
Fa- fajny dom. Fa- fajna jama.
Pozwalam ci. No co, nieładny?
Dobra, a to co? Zrobimy oprowadzkę tutaj teraz?
No, myślę, że tak.
Dawajcie szybko.
E, dobra, jeszcze tutaj woli ścisłości. Marchewki i ziemniaki mam ze znalezionej wioski N P C-ów, którą znalazłam podczas zbierania piasku. To chodźcie, żebyście się...
Fascynujące.
Tak, chodźcie, żeby się nie zgubić. Esu. Esu, do jamy Maćka.
My rzucamy się jajami jak prawdziwi mężczyźni.
Zaraz, chwila.
Ej, dlaczego z tego jaja wypadły cztery kurczaki? Mam wątpliwości.
<laughs> Macie miecze? Nie bij mnie jajkami.
Łap to.
Nie chcę. Miecza chcę.
Miecz... O właśnie, też nie mam.
No to miecz, bo idziemy zombie ubijać.
A, dobra, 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 dobra. Ziemia, sadzonki, jedzenie. Cobblestone, wyrzutki. Słucham?
Wyrzutki to jest wszystko, co z po-, tych, z potworów wypada.
Musi być im przykro, że się tak nazywają, ale ja tu miecza nie widzę.
No to sobie zrób.
Z czego? Z drewna?
No to sobie żelazo weź.
Czy z gliny?
Żelazo sobie weź. Ja nam tutaj trochę pościnam.
Dobra, żeby ci żelazo. Żelazo. O, super, no wiadra. Może z wiadry zrobię.
A czemu nie? Takie wiadrowe żelazo.
Dobra, zrobię ze złota, tak leży, smutno, czeka na coś, na lepsze czasy.
Gdzie są jakieś patyki, przepraszam was bardzo.
W drewnie, skrzynia po lewej od lewej strony.
Boże, jak skrzypi to.
Jezus, po co zaś posortowała to? Baba.
No Boże, jestem pedantką i muszę mieć posortowane.
By nie posortowała, to by lepiej było.
Pierd...
Dobra, miecz jest zajebisty.
S C masz.
Super. O, dzięki. Już chowam. Do wyrzutków wrzucam złoto.
Dlaczego jak tam jest podział?
Nie wiem.
<laughs> To będzie smutne. Ej, zróbmy test, rzuć we mnie jajkiem. Znaczy nie, żeby...
Zapomnij, zboczeńcu.
Tym jajkiem, które trzymasz w ręku.
Ale co liczysz, że ci się kura wybije na tobie, czy co?
Łap na twarz.
Rzuć jajkiem. Patrz, widzisz, kurczak się zrodził.
<laughs> Co to jest? Co to za potwór?
Boże, Ma- Maciek urodził kurczaka.
Masz jeszcze jakieś jajko? Weź rzuć jeszcze raz.
Ty, co to jest za potwór?
<laughs>
Weź rzuć jeszcze raz.
Jaką ma głowę.
Dawaj, Maćka.
O, nie urodził się. Ja myślałem, że się urodzi, nieważne.
Nie trafiłeś.
Czekajcie, obrzucę was.
Dobra, ja nie chcę.
O, jakie słodkie! O!
Tamtego jednego pogięło przez chwilę.
Dobra, chodźmy szukać ten, e, tam...
To ch- chodźcie, bo tam mamy jeden spawner do podbicia, bo, bo jeden mi wybuchł, a drugiego nie możemy.
Dochodź.
To znaczy nie mogłam sama, bo ja stwierdziłam, że on się smutno zrobi, jak sama tylko go podbiję.
E, okej. Kurde.
Idziecie?
Idę. <laughs> Z tym zezem, nie wiem jakim cudem w ogóle idę. Powinien...
Przecież ty zezem nie chodzisz tylko nogami.
Ha! Maciek, doceń dowcip.
<laughs> A, no tak. <laughs>
<laughs>
Maciek jest chory, ma trudne dni i za daleko poszedł.
Ty kurde.
Maciek!
Te dni.
Maciek, nie!
Jak, nie, nie tu?
Nie.
Maciek. Maciek, synku!
Chodź.
Jak ja mam glowstone, to się podsadzę, spokojnie.
Ale fajnie, to jest Mostone.
Co to jest za miejsce?
Właśnie musimy wykopać tego Mossy Stone'a.
O, tu jest spawner. Spawner.
Czyj tam ten spawner jest?
Ratunku.
No to idź go bij.
Jezusie. Ale ja nie mam kilofa.
Kto ci kazał kilofa tu mieć? Czyj to w ogóle?
No idźcie tam, oświetlcie to.
Kostków to jest.
I...
<laughs> Przydałem się?
No a nie?
Ej, weźcie szybko.
Zostawiłem glowstone.
Ratować, ratować.
Kogo?
Czego żeś zepsuł ten glowstone?
Nie wiem właśnie, czemu to zrobiłem. Pomyliłem to z mobsterem, znaczy z mob spawnerem.
Czego ty to psujesz?
Dobra, pękło.
Dobra, co mamy tu? Kto zebrał?
No, nie wiem.
Nie wiem.
Pewnie Maćko.
Nie. Ma ktoś jakiś kilo?
Diamenty mamy.
O, tu coś jest.
Ja mam.
Tu jest bardzo ciekawa jaskinia, koledzy i koleżanki. Chodźcie tu.
Maciek, spadaj. Spadaj.
Nic nie robię.
Gdzie mi się sadzisz pod nos?
Jak to?
Czemu wy tutaj toniecie? A, psy.
Mój diament! Jest! <laughs>
Idź ty stąd!
Bestia.
Zaraz, bo ja się utopię.
Jezu, nie róbcie tam tych rzeczy. Młodzież to ogląda.
No, a, a nie wiesz, że w wodzie fajnie?
<laughs> Chyba się rodzi.
No a co? O czym my tu mówimy? Przecież Maciek przed chwilą kurę urodził, no to o czym ty do mnie rozmawiasz?
No. Przepraszam, czy mogę prosić jakiś kilof? Ma ktoś jakiś kilof zapasowy?
Pieprzony zwyrodnialec.
Nie mam na tym na zbyciu.
<laughs> Czy ktoś ma pochodnie?
O, mamy redstone jeszcze.
Świetnie.
Ja mam, ja mam pochodnie.
<laughs>
Poczekaj, zrobię. Sekunda.
Tu nic nie ma.
Sekunda. Dobra.
Ja mogę ci flinta wrzucić.
Wiecie, mogę wam oświetlać jak coś. Ja chcę oświetlać.
Flint Eastwood.
<laughs> Tak. No ja chcę oświetlać, Magda, nie psuj mi roboty. No cholera! Ja chcę iść przodem.
Nic tu nie ma na tej mapie.
Ja chcę iść przodem.
No to chodź przodem, tylko że ty idziesz przodem nie w tą stronę, co trzeba.
Nie, bo to ja idę, ja wybieram stronę, w którą trzeba.
Maciek nie chce.
Serio? To chodź, idziemy na dół, idziemy szukać szmaragdu, bo nie mieliśmy jeszcze. Chodź.
Nie, bo to ja wybieram stronę. Dobra, to idziemy na dół szukać szmaragdów.
No.
Sam idź. A ja w ogóle nie wiem, po co zrobiłem ten złoty miecz.
Ja chcę tędy. Uwaga, rozświetlam. O!
Oświetlił to! Oświetlił drogę nam!
Chodźcie tutaj, oświetlam.
Dawaj tam naprzód.
Ej, zginę. Ej, zginę. Ej, zginę. Ej, mam...
Potwór! Potwór!
O, Creepuś jest.
Ej, zginę.
Trapper?
Ma ktoś żarcie?
Ja mam.
<laughs> A nie, mam, mam chleb, poczekaj. Znaczy, nie mam chleb.
Ale przecież ci...
Urwał! Dobra.
No. Nie telep mną.
Boże, jak żre ten chleb. Czy z tyłu mnie atakuje? Zwyrol cholerny.
O, mały ten gania sobie, o.
Jesteście.
Jezus!
<laughs>
<laughs> Fail.
Świetnie.
E, ale rze- rzeczy twoje zostały, kolego.
Było śmieszne.
Tak, ja widzę, gdzie jego rzeczy zostały i to było takie fajne. Pyk i zombie go zatłukł.
Bo miałem pół serduszka, cholera, nikt mi nie karmi.
Gdzie on jest?
Nie żyje.
Zombie czy Maciek?
Jeden i drugi.
Rozumiem.
A. <laughs>
O, tu musi być jakiś spawner, bo tu ich jest bardzo dużo.
Tak?
Ej, jest światło dzienne!
A, ale już spawner ten znaleźliśmy. Znaczy ja znalazłam wcześniej.
Ej, ratunku!
Basia.
Gnójstwo!
Creeper, creeper z tyłu, z tyłu!
A!
<laughs>
Fuck!
Co się stało?
Nic, wystraszyłem się, a co miało się stać?
Oj, gwałcą go. Gwałcą go i tyle.
Przypominam, przypominam, przepo, przypominają mi się stare czasy, kiedy się bałem grając w tą grę.
No to niewiele się zmieniło. A muszę wam powiedzieć, że jest straszny ten niedobór węgla tutaj.
Niedobór żelaza. Musisz, musisz uzupełnić swoje niedobory witamin i żelaza.
Żelaza jest pełno.
E, gdzie jesteście? Czemu się rozeszliśmy?
Nie wiem, czy ktoś ma moje itemy?
Bo ty się bałeś. Ja mam twoje.
O, tu mi jakoś diaksy muszą być. Jestem tego pewien.
Tak? Super. Maciek, jak byłeś na tym w domu, to trzeba było pochodnie nanieść.
Mam pochodnie.
Cholera.
Serio?
O, Esgaroth. O, Esgaroth nad lawą. <laughs> Jaki biedak.
Śmieszne.
<laughs> Jaki przykry.
Co tu robicie?
<laughs> Jaki koncept.
<laughs> Przestań.
<laughs> Zginiesz. <laughs> Biedny.
Maciek, masz coś przy sobie?
Przecież ja żyję.
Ja mam.
E, i uciekłeś. <laughs> Chciałem cię już rzucić.
Mam.
Ja mam cztery diamenty, to wiesz.
Cześć, masz.
Tam potwór jest.
Serio?
No mam pochodnie. Myślałem, że chcesz pochodnie.
No to, to, to daj pół.
Ej, pomóżcie mi przejść na drugą stronę, bo nie mogę. Kurde, dobrze, przeskoczę, stracę te rzeczy.
Dziękuję.
Wiedziałem, że się wrąbię do lawy.
<laughs> Zginąłeś?
Nie, zaraz się rozpadnę.
Ta, biega tam.
Zjem kurczaka.
Zobacz, biegnie twój bohater.
Ej, tu, chodźcie tu.
A nie, to zombie biega.
Chodźcie, zanim się rozpadnę, chodźcie tu. Tutaj jestem, Maciek.
Boże, mamy...
Jak ty tam przelazł?
Się rozpadł.
Przełem.
Cholera.
Your home was missed.
Czek-, czekaj, zrobię mosta.
Okej, to się nie uda. O, udało się.
<laughs>
Świetnie, masz...
Aha, tam stoi zombie.
Dzień dobry.
<laughs> O, cześć. Czekaj, chodź tu, bierz to wszystko, ja nie chcę tego.
Oddaj mi to. Wrzuć mi to do lawy najlepiej. Czemu, czemu tym wymiotujesz?
<laughs> Dobra.
A, tutaj zombiaczek sobie stoi.
Myślisz, że to takie podniecające?
A kto was tam wie?
Dzięki, kolego. O, jeszcze złoty miecz, a myślałem, że mi pękł.
Nie, nie pękł.
Okej, dobra, to szukamy dalej.
Czemu właściwie, czego szukamy? A, szmaragdu, dobra.
A po co?
Szmaragdu do wszystkiego.
Żeby być szczęśliwym.
Nawet szukamy miasta. Tajemnicze miasto. Macie jakieś pochodnie? Weźcie się podzielcie, chociaż dziesięć dajcie. Daj dziesięć.
Proszę.
Bóg zaplać.
Okej. Pięć mi dała.
Czekajcie, stop, nie zbliżaj się, uważaj, uważaj!
Tam jest woda i obsydian.
Idę.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Idę.
Pragnę ciepła!
Fajnie. Czemu to zrobiłeś?
No, lubię pływać w lawie.
Ale nie miałem żadnych rzeczy, więc spokojnie.
Full.
Jezus Maria, to jakiś Herobrine był, nie ma żadnych pochodni u nas.
<laughs> Ja mam pięć.
No niestety o tym wiem. Ja mam piętnaście.
Ale tam warto przejść, bo tam jest obsydian. Jak jest obsydian,
Ale i tak nie mamy diamentowego miecza. Oj, kilofu.
to zróbmy.
Mam, mam dwie pochodnie, dobrze jest.
Nie.
Ty czekaj. Weź nie uciekaj.
Ej, ja w kanionie jestem.
Ty weź czekaj, czekaj. O, ale jaki, jaki fajny taki podziemny.
O, Basia.
Ja ci pomogę.
O, ja zaraz zginę tak by the way, bo się nie najadłam.
Oj tam. Mam jeszcze dwa kurczaki.
Dobra.
Ziemniaki.
I, ja mam sześć.
To musi być Herobrine. Wszędzie, wszędzie widzę rozstawiony glowstone. Przypadek? Nie sądzę.
Dobra, doszliśmy do końca, nic tu nie ma.
No ja idę w drugą stronę.
Nadgarstek mnie boli.
Mnie też.
Marzę o kilofie.
<laughs> Co?
O czym ty marzysz?
O, znalazłem diament. Możesz, ty zniszczyłem je. No trudno.
Potwór!
Idziemy dalej.
O.
Czy mi się wydaje, czy autor włożył minimalny, minimalny wysiłek, żeby zrobić tą mapę? Wszystkie te jaskinie wyglądają jak generowane.
No nie? Tak, dokładnie.
O, tam jest lawa, tam może być ciekawie.
Też mi się to wydaje. Co to jest? O, byliśmy tu.
A nie, my tu byli.
A to jest jakiś tutaj konkretny cel na tej mapie?
O, Maciek.
Co ja?
Co mówisz?
Jest jakiś konkretny cel na tej mapie?
No, zrobić te zadania.
Jak się tu kapsnę? No właśnie.
A są to jakieś, nie wiem, lokacje unikalne czy coś?
No są takie...
No oczywiście, zaraz pójdziemy do wioski.
A jest pokazane, w którą stronę mamy kopać na przykład?
W, w...
Nie, mu...
Ja się czuję, jakbym po prostu na single wygenerował mapę i na multi z wami grał na totalnie randomowej mapie.
Dziwne.
Bardzo.
Czy tu ktoś jest?
Dobra, idę za tobą, Maciek. Na pewno masz jakieś pochodnie.
Mam dwie.
Diament! Ty, y, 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 kopcie tam.
Gdzie?
No Maciek widzi.
Gdzie?
Gdzie łapą? Ja dam.
O, no i róbcie tego kilofa.
Oddawaj. Kilof jest w wiosce, już mówiłam dwa razy.
Kurde, ale nie ma wioski tutaj w ogóle.
No to trzeba wyjść, skoro nie ma tych, tych śmiesznych.
To chodźmy.
Madzik, diament twój.
Gdzie? Creeper za tobą.
A!
<laughs> To nie było celowe.
Jakie gówno!
To nie było zamierzone.
Jezu, czy ty masz magnes jakiś w sobie do tych creeperów?
Wziąłem go.
Kto?
Oddaj.
Dlaczego?
Nie!
Zapra- To było, to była danina.
Tylko zgiń ty mi, to ja cię zabiję jeszcze raz i posolę.
Zaprowadź mnie, zaprowadź mnie do wsi, to mnie przekupisz i ci dam.
To była danina. Ja chciałem zwrócić uwagę na to, że nie odzyskałem żadnych swoich rzeczy od czasu, kiedy zginąłem.
No to choć ja ci oddam.
<laughs>
Nie, jestem obrażony, nie przyjmę.
No to nie, łaski bzy.
Możesz mi dać kilof.
Kill off!
No to miałeś kilof? Nie miałeś kilofu, spadaj. Swojego ci nie dam.
Ale możesz mi dać.
Nie dam ci, spadaj.
Nether się tu pojawił, bo jest grow.
Ja bez kilofa jak bez ręki. Dobra, już wiem, którędy do domu.
No, ja mówię ci, że to dla mnie to jest podejrzane. To był Herobrine, jestem tego pewien.
Panowie, panowie,
Tak?
Gdzie wy jesteście?
tu.
Ja jeszcze zgubiłem.
Tędy do domu. Obrócić się.
Ty jakąś świnię widziałem.
Esu do przodu, a ten do tego.
Idę!
Ta jaskinia jest generowana, dlatego nie możemy się połapać.
No.
No to bardzo dobrze.
Szybciej, niewolniku.
Kto pozabierał wszystkie pochodnie stąd?
O, czemu mnie bijesz? Nie wiem.
Czek. Mam oko pająka.
To nie ja.
Wcale.
No to był Herobrine, jestem pewien.
Tak.
Jakie tempo wspinaczki.
Teraz tędy, panowie.
Gdzie?
Tu.
Może się.
A, inaczej to wyglądało, jak ostatni raz tu byłem.
Hehe.
Czemu masz kolana za...
Jak biegnę po tych schodach, to czuję się, jakbym stał na wibratorze, bo ciągle wibruje mi w dół i w górę.
Sugerujesz, że tak lubisz?
Coraz wyżej i wyżej i
Twoje kolana są na wysokości ziemi. Wyglądasz jak pieprzony pokurcz albo hobbit.
Teraz tu idziemy. A Maciek oczywiście nie trafił.
A, nie trafił.
wyżej. Dobrze, nie będzie dzieci przynajmniej.
<laughs> Jesteś straszny.
Opty- optymista.
Dzień dobry. Zamknąć furtkę za sobą.
Dobra, przed Maćkiem. O, to te kuta, kutasozordy z nosami kutaso.
Co to, co to jest? Czemu ja ci...
Co to za dźwięki?
<laughs>
O, mam nożyczki, mogę sobie
Dźwięki są straszne.
Te dźwięki są kochane.
owieczkę ogolić.
O, lol, znalazłem
Uwielbiam je.
M- moje T T, słuchajcie, gadają tym akurat.
diaksy.
Głosem Maćka. Jest hello i siemanko. Gdzie tu ta owca jest?
Kuźwa. Ale studnie mają fajną, też takie budowałem swego czasu, jak byłem dzieckiem.
Aha, to zabrali. Książki pozabieraliście?
Ale ja widzę, że wy tutaj nie zajrzeliście do niektórych skrzyń, więc ja tutaj zlutowałem diaksy, wiecie?
No właśnie tutaj były skrzynie i tutaj z tyłu była jedna taka skrzynia i właśnie stąd wzięłam sobie... Spadaj!
Skrzynia analna.
O, tutaj była skrzynka jeszcze.
A tu na górze coś jest? Cholera, tu nic nie ma.
Tutaj była skrzynka z książkami, z tymi.
Czego ty chodzisz za mną, perwersie?
<laughs> I tego.
Nie chodzę! Chodzi za mną.
I tu była marchewka właśnie i ziemniaki, stąd ją wzięłam je na farmę. O.
O Maciek, ty my, marchewki to musimy zbierać, a nie jeść, nie? Przydadzą się.
<laughs> Tak.
<laughs> Wybić szybę!
Te wspomnienia. Czemu za dwanaście?
Dobra.
U L G.
Bo kibicują nie temu, kto trzeba.
Ja nie w temacie marchewek, ale okej.
Komu. Wiesz, takie nasze sekrety.
No.
Nie wiem, czy chcę je znać.
Ma- marchewkowe nocne przygody.
No okej.
Warto sobie tak czasami, wiesz.
Dobra, ja, ja idę do domu.
Dobra, tu nic nie ma, jak rozumiem.
Krowa zostajesz. Oj, zdechła. Ja ją tylko pogłaskałam kilofem.
Nie masz domu. Śmieszno. Ale fajna wieża.
Idziecie?
Nie wierzę normalnie.
<laughs> Co za bieda!
Skacz, skacz.
<laughs> No.
Ubogie żarty po prostu, jak ja to uwielbiam.
Skacz, skacz. Skacz, skacz.
Jaka wieża, <laughs> nie wierzę.
<laughs>
<laughs> O, też tu jesteś, też nie możecie znaleźć wyjścia, cześć.
Nie, ja wiem, gdzie jest wyjście, to wy nie wiecie. Nie, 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 nie.
Drzwi wyjebać, okna wstawić.
Ej, weź uderz wieśniaka, ale ręką. Zobacz, jakie on dźwięki wydaje.
Przestańcie, Boże, te... Nie widzicie, że te zestresowane kury aż jaja składają, jak patrzą, co my tu robimy? Aż im, wylat... aż im to wylatuje wszystkimi dziurami.
Zestresowana góra.
Dobra, gdzie idziemy?
Dobra, idziecie czy zostajecie? Bo ja idę do domu.
Ale do którego domu?
Do tego, gdzie jest magazyn, bo muszę diamenty zostawić. Nie pchaj się, wieśniak!
No dobra.
Wiesz, jak wrócić?
Idź o stąd! Wiem.
E, nie bij go.
No jak wieśniak przebrzydły pcha się mi tutaj i bezczelnie się gapi jeszcze.
Dobrze, bij wieśniaka. Niech wie, jego pan ma władzę.
Madzia, muszę ci coś oświadczyć.
Co? Tak?
Poczekaj.
Się oświadczy.
Nie, nie oświadczaj mi się teraz. Oświadczaj się w tym, Saints Row już raz.
Muszę ci coś oświadczyć, poczekaj. Gdzie ty jesteś? Stój.
Nie. Ja chcę do domu. O, jeszcze tutaj piasek mi do wykopania został.
Ile piachu.
Ja uwielbiam kopać piasek.
Ten nie?
Gdzież mieczem?
Ty zboże z niego wypada.
Serio?
Ale tu nic nie ma.
Co wy kopiecie?
Piasek.
Mieczem.
<laughs> A po co?
Bo ja lubię. O, nie wiem po co kopię.
O, to jest mania, słuchaj. Ja pomagam. Dobra, dość. Za dużo go jest.
<laughs>
Zresztą nie mam łopaty. Ciekawe, jak ktoś kiedyś w tej grze zrobił złotą łopatę do kopania.
Ja.
Boże.
Ja, bo miałam za dużo złota i chciałam się go pozbyć.
<laughs> Czemu ten koń Kucław tutaj jest? Dobra, to ja...
Ja mówię, że to osio, bo on robi takie, że iha, iha.
Gdzie tu są te wyrzutki, odbytki? Hop, hop, hop.
Mm. Dlaczego kura nam się zagnieździła na drzewie?
Głupia kur... Znaczy kura. A co my tutaj mamy? Tu mamy sadzonki, jedzenie, ziemia. Idź stąd!
Uro- urodziłem kurę. Znaczy chciałem, ale nie wyszło.
Paszoł.
E, to powiedzmy, że tutaj to zostawię.
Cobblestone. No to ciekawe.
O, niech to.
No to ciekawe. Dobra, to może ja powkładam tam, gdzie są wszędzie piaski. O, okej. Jak coś, to ja wszystko włożyłem tam, gdzie są piaski.
Dobra, to ja też to wszystko tutaj włożę dla bezpieczeństwa narodowego.
I mam jeszcze przy okazji jedną skrzynkę, którą postawię w bardzo odpowiednim miejscu, czyli tu.
Nie, jedzonko zostaje. No i tyle. Gdzie ty, ty, ty?
A gdzie jest żarcie? Ty, ty, ej, gdzie jest żarcie?
Żarcie jest tam, o.
Gdzie jest żarcie?
Tu.
Tu jest.
Tu, tu, tu.
Liście.
W ogóle chyba coś się upiekło jeszcze, tak.
dwadzieścia pięć kurczaków porąbało. Dobra, wezmę siedem jabłek. I ziemniaki, które wyglądają jak pęknięta bułka kajzerka.
To są kleszcze. Harem tak to kiedyś nazywał.
Leszcze?
Tak. <laughs> To są kleszcze.
Okej.
Chodź, chodź, będziesz robił wykopki, ja marchewkę pozbieram za to.
Tak. O, ale się posypało. A tu też można? Co to wypada? Ziemniory!
No mówię, że rób wykopki.
Ty, ty, ale się sypią.
<laughs>
Jak na polskiej wsi.
<laughs> Tak.
Kilogramy w jeden dzień.
Maciek, a niestety żniw to robić nie będziesz, bo jeszcze zboże nie dojrzało.
Jeszcze jest niedojrzałe, dostaniesz karę, jak zaczniesz z nim obcować. Pedofilu? Zbożofilu?
Ja nic nie robię.
Dobra, jest dużo żarcia, to powsadzam.
Tak, to wystarczy nam.
Ciastka. Jakim cudem, czy ja te ciastka wykopałem, czy mi się po prostu wydaje? Możliwe, że wykopałem ciastka z ziemi.
Mm. Gdzie ty widzisz ciastka?
No miałem w ręce.
Gdzie?
Czekaj.
Pokaż.
A nie, to były ziemniaki.
Kleszcze.
<laughs> Nie, nie, dla mnie to bez różnicy. Ciastka czy ziemniaki. Czemu tu jest ten blok?
Bo urósł.
Bo urósł.
Urósł.
Dobrze, a ta smutna krowa tutaj po prostu tak siedzi. Aha, ona nawet nie ma bramki, rozumiem. Ale się od-, odwróciła się do dojenia, słuchajcie.
Nie, ja już zamknęłam, bo ja już... <laughs> Ja już znalazłam, słuchajcie, w którejś jaskini stała biedna i muczała, to ją tu przyprowadziłam i zamknęłam, niech siedzi.
Nieźle.
No. Bo Maciek ostatnio napłodził zwierząt i się nimi nie zajmował, nawet alimentów nie chciał płacić.
Byk od...
<laughs> Kto, ja?
No co ja?
Maciek.
Nieprawda.
Maciek, nie jestem z ciebie dumny w tym momencie. Czemu te krowy wyszły, znaczy kury?
Dlaczego?
No bo ktoś się wypuścił zapewne.
No, już się posypały. Jezu, myślałem, że... O lol. Wyszedł ten mały kurczak razem z matką i jak zamknąłem drzwi mu tak w połowie, to myślałem, że tylko głowa wyszła. W sensie, że uciąłem mu głowę, a to był mały kurczak po prostu. Bo
Nie martw się.
Biedny.
woda wyjdzie z samej głowy. Straszne. Dobra, a co robimy? Jaki plan?
Nie wiem, ja drzewo ścinam, bo mi przeszkadza to zielone na górze. Możecie mi pomóc?
Nie.
To nie.
<laughs> Nie.
To sama sobie poradzę.
Jaki bezczelny. <laughs>
Od kogoś się musiał uczyć, nie? Maciek?
Jak to ode mnie? Nie.
No co ode mnie?
Ja jestem grzeczny.
Maciek, Maciek to grzeczny chłopczyk.
Hipokryta.
Jestem grzeczny i grzeszny.
Ja bym bardziej obstawiała tylko to drugie.
Do mnie cały czas piszą jakieś fanki Maćka i pytają, jak wygląda Maciek i do kogo, do kogo, do kogo w ogóle mogę go porównać.
Co mnie żre? Maciek!
To nie ja, bo to był...
I odpisuję, że wygląda jak rok.
<laughs> Dobrze powiedziane.
<laughs>
Aż nie, nie można było nas rozróżnić, nie? <laughs> Kurde.
Jesteś zaginionym synem Roka.
Dobra, gdzie lecimy?
Nie wiem.
No, ja wiem, lecimy?
Bo wiecie, takie, takie klepanie tutaj drzew i stawianie bloków yy, nasiennych, nasiennopodobnych, nasieniopodobnych.
A lecimy, panowie? Bo już ponad dwadzieścia minut chyba nagrywamy, nie?
Jakich, jakich bloków to Herobrine?
<laughs> No lecimy, no ja z chęcią pójdę eksplorować tutaj jaskinię.
No pewnie lecimy, ziom!
A potem już płakał, że masz odcinek za długi.
To. Satan nie płacze.
No Esu.
Satan wybacza.
Co?
Serio? Ja mówię o długości odcinka i twoim płaczu w związku z tym.
Była tu smutna buzia ze smutku wory pod oczami. Dobra, posadziłem drzewo.
Skąd ja mam łuk, że ja się dowiem, bo nie wiem.
A powiedz, skąd masz te obrazy?
E, co to jest?
Powiedz, jaka jest historia tych obrazów?
Z owiec.
To są obrazy ukradzione z Hogwartu.
Serio.
<laughs> Właśnie. Z Hogwartu, dokładnie.
Owce na plecach nosiły. Z czego?
Z Hogwartu ukradziona. <laughs>
To musi być tam tajne przejście.
Tak.
Gruba damo. Pikselowy człowieku. Obraz żółtego kwadrata. Kwadratu.
Końca lata.
Ile tu jest fajnych rzeczy. Nawet książki.
Jest ten osioł. <laughs> Osioł Kucław, tak?
Nie, to koń
On jest...
Kucław.
Kucław.
Kot.
Ale nie, to jest osioł Kucław.
Kot Kucław.
Koń Kucław.
A da się... O, czekaj. Nie, ale to jest akurat to... Ej! Kurde, zepsułem się!
Zepsuł się.
Patrzcie!
Ty czy, ty czy osioł?
Patrzcie, jestem zamknięty, a nie psułem tego klocka. Chodźcie zobaczyć.
P S to prawda.
Świetnie, to siedź teraz tam, ty zostajesz, a my idziemy urządzić.
Ej, Kucław, podbliż się, bo chcę wyjść. Kurde, podbliżcie Kucława.
Nie, czekaj, czekaj, ja ci, ja ci pomogę, czekaj, ja ci pomogę, patrz.
Gdzie jest drewno?
Podbliż Kucława.
Dobra, jest drewno, super.
No.
Super. Super partia. E...
O, a skąd ja mam linę? Czego go spuściłeś z liny? Co ja z nim teraz zrobię? Siedź. Nie, tu nie możesz siedzieć, pierdoło.
Za mną jesteś winą, trudno.
Tu będziesz siedział znowu. O.
Dobra. O, jeszcze jeden diament. Hops. Ślicznie. Czemu mam ścieżkę? Ścieżkę. Śnieżkę.
Może mi ktoś wyjąć?
Boże, już idę cię wyjmować.
Gdzie jesteś?
Gdzieś ty w las. Bożeż ty mój.
Czemu prowadzisz za, za smycz tego konia?
Bo Maciek go zniewieścił.
Ej, tu nikogo nie ma.
No, we, weź zejdź, przepraszam.
Kurde. Maciek, wyjdź stąd.
On tam się uchował. On się tam uchował i krowę deprawuje, bo słuchajcie, jak muczy biedny.
<laughs> To wypuśćcie mnie stąd.
Spok.
O, dzięki.
Nie, siedź tam. Dobra.
Wiedziałem!
Było go tam
Zawsze wiedziałem.
Ła, nie, nie.
zostawić.
Jak chcę wyjść, otwórzcie to. Albo Kucława przyprowadź.
Rzućcie mu granata.
Przyprowadź Kucława.
Granat!
Masz Kucława swojego. O, przylazł.
Ale weź go bliżej. O, dzięki.
No.
No świetnie! Co za gówno.
Eee.
Oj, to było piękne.
Spadł z konia. Zwalił się z konia.
Było przykre, naprawdę.
Kucław to przestępca. Będę na niego uważał teraz.
Dobra, to co, kończymy?
No chyba kończymy, no.
Dobra.
Tak.
To co, dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych częściach.
Na razie.
Pa, pa.
Pa, pa. Cześć.
Pa, pa.